Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu został odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj Kościół staje między grobami z nadzieją. Wczoraj w uroczystość Wszystkich Świętych patrzyliśmy na tych, którzy już Pana Boga oglądają, a dzisiaj na tych, którzy jeszcze oczekują pełni życia w Bogu. To dzień ciszy, dzień modlitwy, dzień miłości, ale nade wszystko dzień głębokiej nadziei. Dzień, w którym wspominamy zmarłych, ufając, że spoczywają w rękach Boga, który jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Ale zwróćmy uwagę na dzisiejszą liturgię słowa. Pierwsze czytanie, Hiob i te jego głębokie słowa: mój wybawca żyje i stanie jako ostatni nad prochem. Hiob, który stracił dosłownie wszystko. Znamy jego historię. Postać ekstremalnie tragiczna. Stracił ludzi najbliższych mu, stracił swój dobytek, stracił zdrowie, staje nad przepaścią życia i śmierci. Jeszcze żona go zachęca do tego, by Bogu bluźnić, by się z tym doświadczeniem z ręki Boga nie zgadzać, by, mówiąc potocznie, pyskować. A jednak Hiob, chociaż jeszcze nie objawił mu się Chrystus zmartwychwstały, głęboko wierzy w życie po. W życie po śmierci, w życie po tragedii, w życie po sytuacji, która się wydawała beznadziejna i bezsensowna. I dzisiejszy dzień to echo tego samego wyznania, bo śmierć nie jest już końcem. Owszem, ci, których kochaliśmy, oni odeszli, ale oni nie zniknęli. Oni należą do Boga, który żyje. Hiob woła dzisiaj z głębi tego swojego całego cierpienia i tym wołaniem przypomina nam, że nadzieja rodzi się nawet w tej najczarniejszej, najtrudniejszej godzinie życia. A z kolei święty Paweł w drugim czytaniu z mocą głosi: Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał i ta prawda jest fundamentem naszego chrześcijańskiego życia. Chrześcijaństwo bez zmartwychwstania Jezusa byłoby puste, byłoby bezsensowne, byłoby bez najmniejszego wyrazu.
Jezus nie powstał tylko duchowo, nie powstał symbolicznie, jak na przestrzeni wieków próbowano tłumaczyć zmartwychwstanie Jezusa jako coś pozornego, coś symbolicznego. Ale On zmartwychwstał rzeczywiście. Zobaczmy, święty Paweł tutaj jest tym wielkim świadkiem tego zmartwychwstania. On z tego wielkiego przeciwnika rodzącego się chrześcijaństwa, nagle pod Damaszkiem doświadcza Jezusa żyjącego i poświęca żyjącemu Jezusowi całe swoje życie. To nie było wyobrażenie, to nie było jakieś przekonanie, jakieś tylko przeświadczenie o tym, że Jezus żyje, czy też powinien żyć, ale on go doświadczył namacalnie. Chrystus zmartwychwstał. Co więcej, jak w Chrystusie wszyscy umierają, jak słyszeliśmy, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. I zmartwychwstanie Jezusa nie jest tylko Jego osobistym triumfem, Jego osobistym zwycięstwem, ale zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest obietnicą dla każdej i każdego z nas. My też zmartwychwstaniemy. I zobaczmy, chociaż dzisiaj ten kolor czarny, on pojawia się w liturgii. Są takie dni w roku, kiedy ubieramy czerń, ubieramy się we fiolet, żeby uświadomić sobie, czy to pokutę, czy przemijanie, czy żałobę, czy tęsknotę. To jednak Bogu dzięki, że dzisiaj obok tej czerni słyszymy pieśni wielkanocne, słyszymy teksty, które nas nie pogrążają w tej rozpaczy, w tej beznadziei. Chociaż czasami, jak tak brałem kiedyś udział w różnych pogrzebach, nie u nas, gdzieś tam, to widziałem, jak też nakręcano te emocje, żeby wyciskać łzy, żeby ci ludzie popłakali, żeby było tak dołująco. To nie jest chrześcijańskie. Nawet żałoba może być piękna, może być pełna nadziei i tej ufności w to, że spotkam kiedyś tych moich kochanych, za którymi tęsknię, których nadal kocham, których mi brakuje po ludzku. Ja się z nimi spotkam. Tam, gdzie nie będzie cierpienia, nie będzie łez, nie będzie narzekania, ale będzie wieczne szczęście w domu Ojca, jak mówi Chrystus, w którym mieszkań wiele. No i Ewangelia, ona nas dzisiaj prowadzi pod krzyż. Jesteśmy świadkami śmierci Pana Jezusa. Jesteśmy świadkami Jego pochówku. Widzimy te kobiety zrozpaczone, przerażone, które zaczynają ten cały obrzęd namaszczania. Muszą go przerwać nagle, no bo szabat, nie wolno pracować, trzeba iść do domu, ale jak tu iść do domu, jak tam nasz ukochany, którego musimy jakoś przecież przyrządzić tam.
No ale niedziela rano biegną ile sił do grobu i słyszą kuriozalne słowa. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Przecież one nie przyszły do żyjącego, one przyszły do martwego Jezusa. A jednak słyszą, dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. To krótkie zdanie. Powiedzielibyśmy takie lakoniczne. Zobaczmy, w Ewangelii nie mamy opisu zmartwychwstania. Jak to się stało? Co mówili świadkowie, kiedy widzieli Jezusa wychodzącego? My tego nie wiemy. Ale mamy tylko te krótkie zdania. Nie ma go, zmartwychwstał. I to pytanie jest skierowane też dzisiaj do nas, bo my też, tęskniąc za naszymi bliskimi, my też szukamy żyjących wśród zdjęć, wśród wspomnień, być może nagrań, wideo. Wzruszamy się, bo tęsknimy. A dzisiaj Jezus do nas też mówi, dlaczego szukacie żyjących wśród umarłych? Oni zmartwychwstaną, jeżeli szli za Chrystusem, jeżeli tego, mimo swoich grzechów, słabości, ułomności, ale nie wycofali się z tej drogi zbawienia, nie wyrzekli się Jezusa Chrystusa, to wierzymy, że oni zmartwychwstaną do wiecznego życia w niebie. I wyznamy za chwilę wiarę w zmartwychwstanie i w świętych obcowanie. Co my tam mówimy? Wierzę w świętych obcowanie, to znaczy dzisiaj ja się modlę za ciebie, ale ty jutro, kiedy już staniesz przed obliczem Bożym w pełni i będziesz w pełni cieszył się wiecznością, to ty się będziesz modlić za mnie. Wymiana dóbr. My dzisiaj to odpusty ofiarujemy, modlimy się, ale oni też się modlą za nas. Być może już, być może nasi najbliżsi już są wśród zbawionych. I dzisiaj my chcemy tę głęboką wiarę w zmartwychwstanie wyznać. Mimo tej czerni, mimo charakteru smutnego tego dnia, to jednak pełnego nadziei. Albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy, śpiewamy w jednej z prefacji za zmarłych. Oby ta nadzieja na powtórne spotkanie z tymi, których nadal kochamy, których nam brak dzisiaj, oby ta nadzieja, oby tej nadziei nikt i nic nam nie zamącił. Amen.